Kończymy pierwszy dzień rajdu Katalonii w naprawdę bardzo dobrych nastrojach. W pierwszej dziesiątce W R C dwa, no i na piątym miejscu w Mistrzostwach Świata Juniorów. Natomiast to, co dla mnie najważniejsze, to od samego rana e, odważne decyzje, które może trochę nie poskutkowały dobrymi czasami, ale cieszę się, że wyjechaliśmy na pięciu twardych oponach i daliśmy radę po tej mokrej nawierzchni. Kiedyś byłoby to dla mnie nieosiągalne, a tu widzę postęp. Potem wspaniałe dwa odcinki, nawet podium w Mistrzostwach Świata W R C dwa to dla mnie coś dużego. Postęp w jeździe, jeżeli chodzi o wjeżdżanie w cięcia, bardzo duży, odczuwalny. Druga pętla. Z jednej strony chciałem cały czas napierać do przodu, z drugiej już doceniałem to, że mamy taką pozycję, a nie inną, że jesteśmy w tym rajdzie, że jesteśmy w stanie regulować to tempo i byłem trochę uważniejszy w wielu cięciach, natomiast myślę, że możemy być naprawdę zadowoleni. Blisko czterdzieści procent rajdu za nami, sto siedemdziesiąt cztery kilometry O S-owe przed nami. Jutro odcinki, które są lepiej znane dla wszystkich zawodników, natomiast one też mi się bardzo podobają. Oglądałem je na W R C plus, także z optymizmem dzisiaj położę się spać i od jutra walczymy dalej, bo to jest jeden z tych rajdów, na których jazda to jest prawdziwa przyjemność.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.